Cześć Wam! Przeczytałem już kilka nowości festiwalowych Studia J G i planuję w przyszłym tygodniu już zacząć nagrywać kolejne filmiki, ale jeżeli chcielibyście któryś filmik zobaczyć wcześniej niż później, to na moim Discordzie jest ankieta i jutro ją kończę i będę nagrywał właśnie w kolejności głosów. Tutaj Wam pokażę, jak to wygląda. Link do Discorda jest oczywiście w moim profilu. Zacząłem od Znaki naszych uczuć, bo był to tytuł, na który pani Pies bardzo naciskała i bardzo chciała go już szybko mieć. I muszę Wam powiedzieć, że to ma potencjał być jednym z moich ulubionych romansów. Ale po kolei może. Mamy tutaj Yuki, która jest osobą niesłyszącą od urodzenia. No ma aparat słuchowy, ale tak naprawdę, jak sama to opisuje, słyszy różne dźwięki zbite w takim jedny wielki zlepek dźwięków, więc no nie dużo jej to daje. No i w pewnej sytuacji ktoś chce zapytać ją o drogę, ona nie umie się z nim skomunikować i ratują z tej opresji Itsuomi, czyli chłopak właśnie zakładki. Jak się okazuje, no, mają wspólnych znajomych, więc potem również się spotykają, ale Itsuomi jest dosyć wyjątkowym chłopakiem, bo bardzo dużo podróżuje, zna kilka języków i jest jakby odbiciem Yuki, ponieważ ona jest zamknięta w swoim świecie, bez dźwięków, tak, nie, niezbyt dużo podróżuje, rzadko w ogóle wychodzi po zmroku, a on lata po świecie, był na przykład w Laosie, właśnie w tym tomiku i jakoś ich to łączy, tak? Łączy ich ta bariera między tymi dwoma światami i mnie to bardzo ciekawi. Nie wiem, w jaką stronę to pójdzie, bo w tym pierwszym tomie jest dużo uczuć właśnie ze strony Yuki, ale nie wiadomo, co Itsuomi czuje i czy on odwzajemnia jej uczucia. Tak, tak przynajmniej ja rozumiem i tak to odczuwam, bo to, w jaki sposób się z nią spoufala, może być różnicą kulturową. To, jak on latał sobie po ziemi i zwiedzał i poznał inne kultury, mogło zmienić jego sposób bycia i na przykład złapanie kogoś za głowę, przytulenie, pocałowanie w policzek może być czymś normalnym, tak, zwykłym przywitaniem. A wiadomo, w Japonii ludzie raczej rzadko się dotykają, raczej robią sobie ukłony i no, rzadko w ogóle się przytulają publicznie, nie? Więc jestem bardzo ciekaw, w którą stronę to pójdzie i to bardzo wysoko podskoczyło właśnie w moim rankingu e, romansów i tego typu rzeczy. Dodatkowo manga ma bardzo fajne smaczki, jeżeli chodzi o, o dymki. E, są na przykład dymki, które symbolizują dźwięki, ten zlepek dźwięków, które słyszy Yuki. E, są dymki, które symbolizują to, co ona odczytuje z ruchu warg czyichś, tak? Bo wiadomo, jest niesłysząca, więc stara się odczytywać z ruchu warg. Niektóre dymki są takie przekręcone, gdzie ona nie do końca zrozumiała, co ktoś powiedział. Jest to bardzo fajny smaczek i wydaje mi się, że jest to takie bardzo duże poszanowanie właśnie dla osób niesłyszących i dlatego chyba tak bardzo mi się to spodobało. Rysunki też są świetne. No i chyba tyle. Dajcie znać, czy czytaliście, czy planujecie kupić. No i do zobaczenia.